Dzień dobry, cześć i czołem. Kontynuujemy naszą obronę przed Niemcami. Ja nazywam się Bonifacy Kot. Zaczynamy organizować obronę przeciwko Związkowi Radzieckiemu na linii bunkrów oraz przeorganizujemy tutaj jednostki na granicy z Niemcami. Armia już jest przeorganizowana. Wysłałem część dywizji na front wschodni, na zabezpieczenie naszych wschodnich części. I teraz tak, Niemcy nie chcą nas atakować, więc musimy ich sprowokować. Więc usuwamy po kilka jednostek z przygranicy. Hmm, tak powstał Sojusz Bałtycki. Finlandia, może gwarantujemy im niepodległość. Łotwa dołącza do frakcji już oficjalnie. Estonia też. E, nie dołączy. Wow. A jednak Łotwa nie dołączy do naszej frakcji. Spróbujmy wziąć mimo wszystko od nich troszkę karabinów. Mm, nie zgodzą się. Też się nie zgodzą. I dalej nic się nie dzieje. Niemcy prowadzą niby wojnę z Francją, ale tam też chyba nic się nie dzieje na granicy. Francja jeszcze nie prowadzi wojny z Włochami. W państwach osi są Niemcy, Włochy. O, i mamy jeszcze Bułgarię. A my czekamy na atak. Nie możemy dłużej czekać, czas biegnie, a my musimy zdobyć Pomorze. Niedługo może nas zaatakować Związek Radziecki. Nie da rady. Za słabi jesteśmy. Włochy dołączyły do Rzeszy, a nam przełamanie się nie uda. Jesteśmy na wojnie z Włochami. Hmm. Kończymy tutaj, tu nie, nic z tego nie wyjdzie. Wycofujemy jednostki. Zaprosimy Łotwę do udziału w wojnie. O, zaczęli atakować. Teraz tak właśnie, kiedy my musimy wspomóc nasze jednostki tutaj, niech idą konie i jedna dywizja piechoty, a tutaj cała reszta. Nie dają rady. Teraz tutaj atakują.
Obrona trzyma się świetnie, porty są obstawione. Tutaj, gdzie jest najwięcej czołgów, jest najgorszy punkt do obrony. Tutaj trzeba cały czas na bieżąco dosyłać jednostki. Wszystko na zielono, świetnie. Wow, tu się przebijają. Dosyłamy kolejne jednostki. Mhm, zreformujmy troszkę ustawienie ciężarówek. To nie powinno być tak, tylko tak zrobimy. Tutaj wsparcie. Niemcy się odbijają od naszych jednostek i bunkrów. A my produkujemy dalej bunkry na wschodzie. Odbijamy, odbijamy szybciutko. Związać jednostki. Odbijemy to, panowie, odbijemy. Nie, nie odbijemy, niestety. Straciliśmy kolejny rejon. Niemcy atakują jak wściekli. Tutaj. I mamy dodatkowy zespół badawczy. Teraz możemy zająć się wyposażeniem piechoty. Szyfr kraju Rzesza Niemiecka został złamany. Jeszcze z tym poczekam. Poczekam, aż się troszkę jeszcze zdeorganizują. Oho. I wtedy ich kontratakuje. No nic, Finlandia odrzuca radzieckie żądania, więc wojna. Wojna ze Związkiem Radzieckim teraz w lutym czterdziestego roku. Nie jesteśmy na to gotowi. Kontratakujemy z Poznania. Tak jest. Od, odbiliśmy nasz region narodowy, tutaj rejon raczej. I kontratakujemy dalej. Tutaj jest osłabiony czołg, może spróbujemy stąd zamknąć Niemców w kotle. Na froncie niemieckim jest dobrze. O, zdobyliśmy kolejny tutaj rejon. A Związek Radziecki dalej jeszcze nie wypowiedział wojny Finlandii.
A my nie mamy w ogóle co tam posłać. W tym momencie jesteśmy kompletnie niegotowi do działań przeciwko Związkowi Radzieckiemu. Mamy tu tylko trzydzieści osiem dywizji. Bunkry nie skończyły się budować. Mamy tylko po dwa, gdzieniegdzie trzeci się stawia. My musimy tutaj jak najszybciej Niemców przesunąć troszkę na zachód. Nasze granice przesunąć. Pasuje zdobyć Pomorze i uderzać na Berlin, jak tylko będzie okazja. Na razie wydaje się to dość trudne. Przebiliśmy się. Idziemy dalej. Tutaj jakiś czołg nas zaatakował. Nasze osłabione jednostki, które atakują wroga. Związek Radziecki wypowiedział wojnę Finlandii. Nie wiem, co teraz zrobić. Czy w tym momencie już chcę walczyć na dwa fronty, czy po prostu zostawić Finlandię. Mam czas do czternastego kwietnia, żeby się zdecydować, no ale w tym czasie Finlandia już może ucierpieć bardzo, bardzo, a ja nie mam co im wysłać. Bo planowałem, że moje jednostki z frontu niemieckiego zostaną oddelegowane właśnie na front do Finlandii czy do obrony związ- przed Związkiem Radzieckim, ale wojna na froncie niemieckim idzie na razie źle, to znaczy nie przegrywamy, posuwamy się, ale to zbyt mało, już powinniśmy być w Berlinie. Zostawmy na razie sprawę Finlandii. Spróbujmy zdobyć Pomorze. Tak, Finlandia chce dołączyć do naszej frakcji, a my co? My ich na razie zostawiamy. Ujawniamy szyfr Rzeszy Niemieckiej.
Ruszamy się! Uwaga! Gotów, dowódco!
Teraz zdobyć Koszalin. dwudziestego trzeciego marca, jeszcze do czternastego kwietnia musimy... Ojejku, weszli, oj! Zrobili desant na Finlandię. Zdobądźmy szybko Pomorze. Mm, Koszalin, no będzie ciężko w tym momencie zdobyć Koszalin. Dobrze, sprawę Finlandii zostawiam na razie otwartą. Ja kończę o tym, ten odcinek na tym momencie. Mamy prawie zdobyte Pomorze, to znaczy trzeba opanować jeszcze tylko ten port. Usunąć troszkę tych jednostek z granicy od Niemiec i przesunąć ich na wschód. I możemy się bronić przed Związkiem Radzieckim, ale Finlandii już chyba nie uratujemy, no bo wjechali im po prostu na port, zrobili im desant. Dziękuję serdecznie i do usłyszenia w nowym odcinku.